Dzień dobry, witajcie. Chyba wiele osób ma taką obsesję, że od czasu do czasu ogląda swój kał i gdy zauważy w nim jakieś niestrawione resztki pokarmowe, to zaraz wpada w panikę, że tam jest kukurydza, pomidor, ogórek czy może marchewka. I wiele osób twierdzi w ten sposób, że no niestety niestrawione resztki pokarmowe, jak można wyczytać w internecie, to jest objaw bądź to chorych jelit, bądź to chorej trzustki, bądź to innych zaburzeń trawienia. Wtedy najczęściej rozpoczyna się poszukiwanie na własną rękę, wykonywanie różnych, wielu niepotrzebnych badań, które miałyby znaleźć i rozwiązać problem. Wyjaśnijmy sobie, że włókna roślinne nie są trawione, dlatego że człowiek nie posiada enzymu, nie posiada celulazy, która rozkładałaby celulozę. Tak więc twarde łupiny czy nasiona nie są trawione. Mak, ale na przykład nasiona lnu, czyli siemię lniane, czy słonecznik spożyte w całości będą w całości wydalane z kałem. Jeżeli zatem ktoś chce jak najbardziej korzystać z dobroczynnego działania nasion, czy wykorzystać w jak najlepszy sposób składniki mineralne i witaminy, które są w nich zawarte, to powinien je jak najbardziej dokładnie pogryźć bądź zmielić. Dlatego, że spożyte w całości zostaną również w takiej samej postaci wydalone. Natomiast jeżeli chodzi o skórkę od papryki, czy na przykład kawałki skórki od pomidora, to również są to prawidłowe elementy stolca. Nie możemy tutaj mówić o niestrawionych resztkach pokarmowych w sensie stricte, które miałyby jakieś znaczenie patologiczne. O ile nie występują bóle brzucha, stolec jest prawidłowo uformowany, nie ma w nim objawów alarmowych, czyli nie pojawia się ropa ani krew, ani nie następuje utrata masy ciała, to w zasadzie nie ma się czym przejmować, że zauważymy w stolcu trochę kukurydzy, niestrawionej skórki od papryki czy pomidora, bądź na przykład jakieś nasiona. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, że jeżeli ktoś faktycznie chce pozyskać wiarygodną informację na to, czy trawienie u niego przebiega prawidłowo, to należałoby wykonać ku temu odpowiednie badania. Jeżeli ktoś faktycznie chce wykluczyć chorobę jelit, czy chorobę na przykład trzustki, czy inne choroby, to w zasadzie większość z tych badań laboratoryjnych można wykonać nawet bez skierowania. Trzeba tylko wiedzieć po prostu jakie. Po pierwsze, w celu oceny prawidłowej czynności zewnątrzwydzielniczej trzustki, jeżeli występuje faktycznie jakieś zaburzenia trawienia, bądź to białek, tłuszczów lub węglowodanów, warto we krwi oznaczyć lipazę i amylazę oraz w stolcu elastazę. W celu oceny, czy nie występuje stan zapalny jelit, warto we krwi oznaczyć kalprotektynę. A jeżeli występują na przykład śluz, biegunki cuchnące, to wtedy warto wykonać parazytologiczne badanie kału i dodatkowo osobno badanie kału na antygen Giardia lamblia.
Natomiast również tutaj niezastąpione jest tak zwane ogólne badanie kału, które wykrywa właśnie niestrawione resztki pokarmowe. Ale te, które mają patologiczne znaczenie, to skrobia, czyli niestrawiona skrobia, występująca w kale większej ilości niż pojedyncze ziarna skrobi. Skrobię wykrywa się za pomocą płynu Lugola, z reakcji, którą wszyscy znamy ze szkoły. Również wykrycie tłuszczu w kale, który wykrywa się za pomocą lipofilnych odczynników takich jak Sudan 3. No i oczywiście wykrycie włókien mięśni poprzecznie prążkowanych. Do stolca, który rozrabia się z wodą, dodaje się kroplę kwasu octowego 30%, który sprawia, że tkanka łączna staje się bezpostaciowa, inna niż na przykład tkanka mięśniowa, która objawia się pod mikroskopem w postaci owalnych tworów, czasami o zatartym bądź widocznym prążkowaniu. Czyli te składniki pokarmowe, które mają znaczenie, to są włókna mięśniowe poprzecznie prążkowane, krople tłuszczu i skrobia. Występowanie tych składników w kale w większej ilości świadczy o patologii. I takie podstawowe, proste badanie jak badanie ogólne kału może już wykryć i dać nam odpowiedź na pytanie, czy faktycznie występują zaburzenia trawienia. <clears throat> Natomiast oczywiście w kale opisywane są również jeszcze inne patologiczne składniki, o ile się tam znajdują. Na przykład leukocyty, jeżeli w kale jest ropa, czy na przykład jaja pasożytów. Proszę pamiętać, że badanie ogólne kału to nie jest badanie parazytologiczne. Nie ma na celu poszukiwania pasożytów. Ale jeżeli tam są jakieś jaja czy fragmenty pasożytów, jeżeli są tam owsiki, czy na przykład jaja glisty bądź człony tasiemca, to rzecz jasna taka informacja na pewno będzie na wyniku badania. Czasami na wyniku badania można przeczytać, że w kale znajdują się plemniki. To też nie jest prawidłowy składnik kału. Jakby ktoś nie wiedział, świadczy o złym przygotowaniu do badania. Natomiast trzeba jeszcze zwrócić uwagę, bo na wyniku badania ogólnego kału otrzymacie taką informację jak barwa i woń. Chyba nie ma nic lepszego w laboratorium niż wąchanie próbek kału i pisanie, jaką mają woń. Jeżeli ktoś was by się bowiem zapytał, jak śmierdzi kał, no to ktoś by powiedział, że kał śmierdzi, czy można by tutaj ująć takiego wulgarnego słowa, po prostu gównem, tak? To tak jakby zapytać, jak smakuje woda, czy jaka jest różnica między prawym a lewym. Coś, co trudno zdefiniować, co trudno wyjaśnić i opisać. Wszyscy wiedzą, jak śmierdzi kał, w związku z tym na wyniku tak się opisuje ładnie zapach swoisty, czyli wiadomo, że kał śmierdzi po prostu jak kał. Natomiast, moi drodzy, czyli podsumowując, <clears throat> jeżeli mamy jakieś obawy, to można wykonać oznaczenie kalprotektyny w kale, badanie kału na pasożyty, oznaczenie we krwi lipazy i amylazy, oznaczenie w kale elastazy, No i badanie ogólne kału. Moi drodzy, i to jest tak zwany zestaw małego zboczeńca. Teraz są różne zestawy, zestaw na przykład wątrobowy, zestaw sercowy. Tutaj tak można powiedzieć, że zestaw, który ocenia prawidłową pracę trzustki i jelit. Taki zestaw, w skład którego wchodzą te badania, o których wcześniej powiedziałem. <clears throat> Dobrze, moi drodzy, a na koniec jeszcze jedna sprawa. Pamiętam, jak moja mama kiedyś mówi do mojego ojca: słuchaj, Kazimierzu, może byśmy tak sobie urozmaicili życie seksualne? Dobrze. No to wyobraź sobie, że ja jestem panią z agencji towarzyskiej. Dobrze, to czy ja mogę obejrzeć koleżanki? Dziękuję za uwagę, pozdrawiam was serdecznie, cześć.